Cześć, jestem Pixpro i witam Was w drugim odcinku z gry Akinator. No i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie szukać różnych youtuberów. Przygotowałem 5 youtuberów, więc pierwszym youtuberem, którego będziemy szukać, jest Admiros. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak. Twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Nie. Czy twoja postać używa kuszy i strzał? Nie. Czy twoja postać mieszka w Krakowie lub okolicach? Chyba nie. Czy twoja postać jest zakonnikiem? Nie. Czy twoja postać ma ponad 1 000 000 subskrypcji na YouTube? Nie. Czy twoja postać jest graczem? Tak. Czy twoja postać nosi okulary? Teraz tak, wcześniej nie. Więc tak. Postać jest związana z League of Legends? Nie. Czy twoja postać specjalizuje się w grach z gatunku horrorów? Nie. Czy twoja postać zna się na ziołach? Nie. Czy twoja postać ma prawo jazdy? Tak. Czy twoja postać ma związek z gospodarką? Nie. Coś się ładuje, jakaś ścinka. Czy twoja postać jest znana dzięki grze online? Chyba tak, bo grze online, czyli po prostu jakiejś grze, czy grze po prostu z internetu. Twoja postać gra w Minecraft? Chyba nie. Czy twoja postać można odnaleźć w historii kryminalnej? Nie. Czy twoja postać nosi brodę? Tak. Czy twoja postać jest związana z muzyką metalową? Nie. Czy twoja postać jest gruba? Chyba nie. Czy twoja postać lubi gwizdać? Nie wiem. Czy twoja postać gra w Roblox? Tak. Czy twoja postać jest wykonawcą muzyki pop? Nie. Czy twoja postać jest łysa? Tak. No i mamy Admirosa. Tak. I znowu się ładuje. To zagrajmy jeszcze raz. Teraz kolejnym youtuberem, którego będziemy szukać, jest Manojek. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać nagrywa na YouTube? Tak. Czy twoja postać kręci filmik o Minecrafcie? Znaczy nie, no źle nacisnąłem, popraw. Nie. Czy twoja postać mieszka w Krakowie lub okolicach? Nie wiem. Czy twoja postać jest graczem? Tak. Czy twoja postać gra w Fortnite? Tak. Czy twoja postać ma ponad 1 000 000 subskrypcji na YouTube? Ma prawie milion, więc nie.
Czy twoja postać była kiedyś łysa? Nie. Czy twoja postać jest krokodylem? Nie. Czy twoja postać często używa wulgaryzmów? Nie. Czy twoja postać nosi okulary? Nie. Czy twoja postać ma prawo jazdy? Tego nie wiem. Twoja postać jest szczupła? Chyba tak. No tak. Twoja postać mieszka z kobietą? Tak. Postać mówi po niemiecku? Nie wiem. Czy twoja postać ma zarost? No malutki, więc chyba tak. Czy twoja postać nosi brodę? No to dajmy, że nie, bo mało. Postać była kiedykolwiek zakochana? Tak. Czy twoja postać jest Wikmi... Nie umiem tego przeczytać, ale nie. Twoja postać brała ślub? Nie. Czy twoja postać starała się kogoś zabić? Nie. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Nie. Postać urodziła się w 1998 roku. Ja tego nie wiem. Postać mieszka ze zwierzętami. Nie. Jest Manojek. No i znaleźliśmy go. Tak, jest to Manojek. Dobrze, zagrajmy sobie jeszcze raz na kolejnego youtubera. Teraz będzie Roxem B. Postać żyje w twoim kraju. Raczej tak. Też tego dokładnie nie wiem. Czy twoja postać nosi kobiece ubrania? Nie. Znowu się ładuje. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Oczywiście, że tak. Twoja postać jest związana z kolorem zielonym? Nie. Postać nosi okulary? Nie. Twoja postać występuje z Los Matadores? Nie. Postać ma ponad 1 000 000 subskrypcji na YouTube? Tak. Postać gra w Roblox? Nie. Twoja postać ma centki? Nie. Postać pochodzi z Jellish Entertainment? Nie. Czy twoja postać jest żółta? Nie. Czy twoja postać ma siostrę? Tego nie wiem. Czy twoja postać poślubiła starszą od ciebie osobę? Raczej nie. Nie wiem. Czy twoja postać wyznaje islam? Nie. No ładuj, ładuj to. Czasami to się ładuje. Pojawił się problem techniczny. Spróbuj jeszcze raz. Zagraj jeszcze raz.
Dobra. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? No tak, więc musimy jeszcze raz jechać. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Zdecydowanie tak. Twoja postać jest związana z kolorem zielonym? Nie. Czy twoja postać nosi okulary? Nie. Czy twoja postać jest Manchester City? Nie. Czy twoja postać cierpi na amnezję? Nie. A ponad milion subskrypcji? Tak. I znowu. Czy twoja postać ma angielski głos? Nie, ale mówi po angielsku. Nie. Postać mówi po francusku? Nie. Ma siostrę? Nie wiem. Postać mieszka z kobietą? Nie. Czy twoja postać na występie lub czeniu ma charakterystyczny klip wideo? Tego nie wiem, bo Roxem za bardzo nie oglądam ostatnio. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Tak. Postać gra na Ferrari 4. Tego to nie wiem. Postać brała ślub co najmniej dwukrotnie. Nie. Czy twoja postać nagrywa lub ze swoją mamą? Nie. Czy twoja postać ma znanego brata? Nie. Czy twoja postać posiada auto marki Toyota? Nie wiem. Znaczy, nie wiem. Postać związana z Twitchem? Nie. Postać gra w Arsenalu? Nie. I znowu muszę czekać. Czy twoja postać lubi jeść popcorn? Tego to nie wiem. Postać była drączona w szkole? Nie wiem. Twoja postać urodziła się w 1908. Nie. No i mamy Roxem B. Tak. A i tu jeszcze mamy napisane. Świetnie. Zgadłem poprawnie kolejny raz. Roxem B, youtuber. Postać była w grze 51 tysięcy razy, czyli wyszukiwana było 51 tysięcy razy. I tu mamy, kiedy był ostatnio odgadywany. Dobra. Jeszcze na dzisiaj przygotowałem dwóch youtuberów. Teraz będziemy szukać Lucka. Tak. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Nie. Twoja postać mieszka w Krakowie lub okolicach? Tego też nie wiem. Twoja postać jest graczem? Tak. Czy twoja postać gra w Fortnite? Nie. Twoja postać nosi okulary? Nie. Postać ma ponad milion subskrypcji na YouTube. To zaraz zobaczę. Czekajcie.
Dobra, powróciłem i nie. Postać gra w Roblox? Nie. Czy twoja postać ma związek z grami strzelankami? Raczej ostatnio nie. Może kiedyś. Jest związana z grą FIFA? Nie. Postać jest związana z Twitchem? Nie. Postać ma prawo jazdy? Nie wiem. Postać używa mecha? Nie. Postać była lub jest kapitanem swojego zespołu? Nie. Postać nosi dwa kucyki? Nie. Postać opiera się na tobie? Na pewno nie. Postać specjalizuje się w grach z gatunku horrorów? Nie. Czy twoja postać nosi brodę? No, też mało, więc dam, że chyba tak. Postać jest związana ze sportem? Nie. No i znowu czekać. Czy twoja postać często używa wulgaryzmów w swoich tekstach? Nie. Postać jest tytanem? Nie. Czy twoja postać ma zarost? No to już było pytanie. Postać ma długie włosy? Nie. I potem pytania też mogą się powtarzać. Czy twoja postać jest związana z rybami? Nie. Lutel. No, podobny do Lucek, ale nie. Kontynuować tak. Z Pokémon Go? Nie. Czy twoja postać jest znana dzięki grze online? No tak. Czy twoja postać jest związana z Blockstar Planet? Nie. Postać kręci filmiki o Minecrafcie? Nie. Nie, znowu muszę czekać. Czy twoja postać chodzi do szkoły? Nie. Postać gra w Clash Royale? Nie. Postać gra rolę służącego, służącej? Na pewno nie. Postać jest speedcuberem? Nie. Czy postać pochodzi z Holstebro? Nie. Postać ma partnerkę znaną dzięki YouTube? Nie. Postać jest gruba? Nie. Postać napisała słynną książkę? Nie. Czy twoja postać jest związana z League of Legends? Nie. Postać ma dzieci? Nie. Czy twoja postać jest najmłodsza w swoim zespole na grupie? Nie. Postać jest związana z serią GTA. Kiedyś coś nagrywał, więc raczej tak. Postać była sławna, gdy twoi rodzice byli młodzi. Nie. Postać ma związek z samochodami? Tak. Postać ma związek ze złotami samochodowymi. Nie wiem, o co chodzi. Postać montuje filmy. No przecież zawsze się na YouTube montuje. Nie wiem, czy teraz znajduję postać, czy następne pytanie.
Postać pracuje w instytucji SCB, czymkolwiek to jest, bo ja tego nie wiem. Znam, że nie. Postać jest superbohaterem. Nie. Czy twoja postać jest związana z Farming Simulator? Tak. Twoja postać ma bokobrody. Co to są? Nie wiem. Czy twoja postać jest bohaterem serii Pieśń Lodu i Ognia? Nie. No i mamy ludzka. Tak. Był w grze 6000 razy tylko. Więc mało. Więc gram jeszcze raz, bo został nam jeszcze tylko jeden youtuber. Jest to Palion. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Twoja postać tworzy filmy na YouTube? Tak. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Tak. Znaczy czasami. Czy twoja postać jest związana z kolorem zielonym? Tego to nie wiem. Twoja postać nosi szerokie spodnie. Nie wiem. Postać ma ponad 1 000 000 subskrypcji na YouTube. Czekajcie, to też zaraz zobaczę. Tak. Postać ma siostrę. Chyba tak. Postać jest wykonawcą muzyki pop. Nie. Czy twoja postać mieszka w Narolu? Nie. I co to jest Narol? Postać gra w Roblox. No raczej nie. Znaczy nie. Chyba nie. Postać mieszka z kobietą. Nie. Czy twoja postać nosi okulary? Nie. Czy ulubionym kolorem twojej postaci jest zielony? Nie. Postać posiada auto marki Toyota. Czego zawsze Toyota? Raczej chyba nie. Postać posiada zdolności nadprzyrodzone. Nie. Postać nosi ze sobą tasak? Nie. Postać nagrywa na YouTube ze swoją mamą. No to pytanie też wcześniej było. Ale nie. Czy twoja postać streamuje grę? Nie. Czy twoja postać kiedykolwiek napisała piosenkę? No, robię piosenki, nawet wtedy było, ale napisała, no nie wiem, jak to traktować, ale dajmy, że tak. Czy twoja postać gra na gitarze? Nie. Czy twoja postać jest związana z serią GTA? Nie. Twoja postać ma włosy koloru blond. No tak średnio bym powiedział, więc nie. Ma głowę zwierzęcia. Oczywiście, że nie. Coś lubi jeść popcorn. Tego nie wiem. No, jeszcze raz się pojawił Roxem B, ale to nie jest Roxem B. Postać ma zabawne imię. Nie wiem, jak ma na imię. Więc no, może nie. Postać jest... Nie. Postać umie grać muzykę. Tak. Postać umie dobrze liczyć. Chyba tak. Postać gra muzykę z gatunku indie. Co to jest za gatunek? Specjalizuje się w grach z gatunku horror.
Chyba nie. No raczej nie, bo nie widziałem, żeby w ogóle taki odcinek był. Twoja postać ma krótkie włosy? Tak. Postać występowała w kabarecie? Nie. Postać jest związana z Minecraftem? No częściowo tak. Jest związana ze Slender? Chyba to poprawmy. Nic nie. Gra na instrumencie. Tego nie wiem, bo nie słucham jego muzyk. Jest narodowym bohaterem wojennym? Nie. Występuje w Iluzma 11. Nie czymkolwiek to jest. A jeszcze wróćmy do tej muzyki, bo raczej nie gra na instrumencie, chociaż nie oglądam. Pochodzi z Holandii? Nie. Postać ma młodszego brata? Chyba nie. Chociaż dam, że nie wiem. Mieszka w Międzychodzie, czymkolwiek to jest. Jest czarnoskóry? Nie. Postać ma kota? Chyba tak. Ma nadwagę? Nie, na pewno nie. Walczy na pięści? Nie. Postać widuje swoje dzieci? Nie. Postać pochodzi z Czarnogóry? Tego nie wiem. Czy ta postać jest osobą? Tak. Postać pisze muzykę? No to było, że tak. Ma związek z Lego? Nie. Neonek. No, krótkie włosy? Krótkie włosy? Dalej kontynuujemy. Komikiem? Nie. Postać wielokrotnie umierała? Nie. Postać ma papugę? Nie wiem. Postać jest konikiem. A, nie komikiem, tylko konikiem. Mieszka z rodzicami. Tego, no raczej nie. Jest, no nie, nie mieszka z rodzicami. Jest muzykiem. No to dajmy, że tak, no bo też tworzy muzykę. Ma dużo tatuaży. No nie. Postać mieszka sama. No chyba tak. Postać ma samochód. No to też chyba tak. Chociaż tego nie wiem. Nosi dredy. Nie. Zna się na grach survivalowych? Nie. Jest graczem komputerowym. No to gra w Minecrafta. No to tak. Ma włoski akcent? Nie. Postać brała udział w wielkiej bitwie? Nie. Postać walczy? Nie. Już 66. pytanie. Ma między... Tego nie wiem. No ale dajmy, że tak. Się z osobą bardziej znaną od niej? Tak. Występuje w hinduskich filmach? Nie. Jest blisko.
Zupki chińskie? Nie wiem. Lubi pizzę? Nie wiem, ale raczej chyba tak. Raczej mało osób nie lubi pizzy. Postać gra w Arsenalu? Nie. Jest nie ma? Nie. Pochodzi z Filipin? Nie. <clears throat> Postać nosi okulary przeciwsłoneczne? Nie. Mówi po angielsku? Tego nie wiem. Rozwiązuje zagadki? Nie. Zna język japoński? Na pewno nie. Gra koncert w Polsce? Nie. Rembol? Też go nie znam. Tak, kontynuujemy. Do ostatniego pytania. Jak coś, to resetujemy. Podoba się mężczyznom? Nie. Jak było pytanie, że jest facetem, a raczej nie jest gejem. No na pewno nie. To słuchajcie, ja jeszcze coś sprawdzę i zaraz wracamy od początku. Dobrze, słuchajcie. Paliona sobie odpuszczamy. Może go w następnym odcinku znajdziemy, ale już wątpię, zajmiemy się innymi. Więc w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć.